Dzień numer zero. Louis owija rower folią spożywczą, aby mu się nie porysował.
Będą śmiechy ze mnie przez to.
Nie, no w życiu nikt się nie będzie z ciebie śmiał.
Eryku, będę, będziesz się z niego śmiał?
Nie, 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 nie miałbym serca. Nie miałbym serca, żeby się, się pośmiał w życiu.
Ja też nie. Nie miałbym serca się z niego śmiać.
Rumors spreading round in that Texas town about the shack outside the game. And you know what I'm talking about. Just let me know if you wanna go to that home out on the range. They got a lot of nice girls.
Tutaj zaczynamy przygodę życia. Podróż wzdłuż Wisły. Od Wisły do Gdańska.
Have mercy. How, how, how? How, how, how? Well, here it's fine if you got the time and the time to get yourself in. Mm.
Jestem bardzo szczęśliwy. Wspaniałe podjazdy, zjazdy. Aż tarcze gorące.
Patryk, Patryk sparzył palucha o tarczy hamulcowej.
I might be mistaken. Mm-hmm.
Walking out for love. I'm walking out really down in a cool breeze. I'm gonna be late again. Driver, wait for me, please. I'm running all in vain, trying to catch this train.
To nie wygląda jak jakiś straszny wysiłek.
Ziemniaki, surówka.
Straszny był. Ja mogę powiedzieć za siebie, że był straszny.
Wysiłek?
Wysiłek? Tak. Tak, <laughs> wysiłek był straszny.
Pain in the subway train. Now it's half past two. Long gone the rendezvous. Now it's half past three. Time made a fool out of me.
Louis, opowiedz swoją przygodę jakąś.
To jest moja przygoda.
A to jest ja.
Przygoda wygląda na razie nieciekawie, zobaczymy, co będzie dalej. Jedziemy do teraz w stronę Sandomierza. Jesteśmy w, Jesteśmy w Krakowie.
Mocne słowa.
Robię sobie chustę z koszulki na uszy, bo sobie wczoraj spaliłem jeszcze.
I throw my watch to the floor, it's gone crazy. Time don't do it again. Now I'm stressed and strained, anger and pain in the subway train.
Now it's half past two.
Long gone the rendezvous.
Now it's half past three.
Time made a fool out of me.
Now it's half past four.
Oh, baby.
Właśnie oklejono mi nogę plastrami na koszulkę, bo sobie spaliłem i jedziemy cały czas mając słońce po prawej stronie i cierpię. I to jest oto taka konstrukcja.
Stałem sobie jak gdyby nigdy nic i nagle zatopiłem się w asfalt.
Jadę na rowerze, słuchaj, do byle gdzie. Rower mam, posłuchaj, w taki różowy jazz. Może byś tak, Damian, wpadł popedałować. Ubierz się w obcisłe, bo to warto mieć styl. I depniemy sobie ode wsi do wsi. Może byś tak, Damian, wpadł popedałować.
Dzisiaj jechaliśmy, było strasznie gorąco. Louis nawet niczemu niewinny chłopaczyna wdepnął w asfalt i nie mógł stąpnąć dalej, bo mu się klapek zamoczył w asfalcie i nie mógł go oderwać. A ja jechałem jak Arab Hussein, miałem całą nogę oklejoną koszulką i bandażem. Na głowie też miałem koszulkę i byłem cały w koszulkach, bo tak gorąco, tiry nas wyprzedzały. Kiepski dzień, ale za to proszę zobaczyć, jaki kempik zajebisty nam się trafił za darmola.
Petroladę. Zup terroru, Damian, chyba mamy już dość. Deser się należy, bo od wojny masz szok. Może byś tak, Damian, wpadł popedałować. Flaga na maszt, rower jest nasz, a rower jest wielce okej. Rower to jest świat. Ja jestem spoko kolarz i mam na imię Trish, a oto ludu wola, cool na maksa, full i ekstra. Z powodu karambola obsunął mi się strój i nie wiem czemu wołam cool na maksa, full i ekstra wołam.
Jestem zmęczony, nie wyspałem się. Jest tutaj spad wielki i się całą noc zsuwałem.
Jadę na rowerze, słuchaj, do byle gdzie. Rower mam, posłuchaj, w taki różowy dżes. Może byś tak, Damian, wpadł popedałować. Ubierz się w obcisłe, bo to warto mieć styl. I depniemy sobie ode wsi do wsi. Może byś tak, Damian, wpadł popedałować. Flaga na maszt, Irak jest nasz, a rower jest wielce okej. Rower to jest świat.
Nareszcie pogoda wróciła do normy. Erik Hipster.
Ja to osobiście, osobiście to wolę słońce i upały niż takie deszcze.
Rower to jest świat. Rower to jest świat.
Przejechaliśmy już pięćset czterdzieści trzy kilometry.
Wszyscy mamy udary. Uda nas bolą.
To są udary.
Deszcz kropi, noga boli, ale Warszawa już na horyzoncie.
Boli mnie dzisiaj pupa.
Mamy jeszcze osiemdziesiąt kilometrów do Warszawy. Bardzo nam się nie chce.
Call you up in the middle of the night, like a firefly without a light. You were there like a blowtorch burning.
Jeszcze trochę. Jeszcze trochę do centrum.
So tired that I couldn't even sleep. So many secrets I couldn't keep. I promised myself I wouldn't weep. One more promise I couldn't keep. It seems no one can help me now. I'm in too deep. There's no
Musisz biec do niej.
No nagrywaj to, nagrywaj.
No przecież nagrywam.
Jeszcze raz!
O!
runaway train, never going back. Wrong way on a one-way track. Seems like I should be getting somewhere. Somehow I'm neither here nor there.
Jesteśmy w Żelazowej Woli, miejscu, miejscu narodzin e, Chopina.
Chopina, Fryderyka Chopina, tak.
Make it somehow all seem worthwhile. How on earth did I get so jaded? Life's mystery seems so faded. I can go where no one else can go. I know what no one else knows. Here I am, To drowning in the rain, with a ticket for a runaway train, and everything seems cut and dry, day and night, earth and sky. Somehow I just don't believe it. Runaway train, never going back. Wrong way on a one-way track. Seems like I should be getting somewhere. Somehow I'm neither here nor there.
Nie mogę ci wiele dać, bo sam niewiele mam.
Nie mogę dać wiele ci, nie mogę dać wiele ci, przykro mi.
siedemset dziewięćdziesiąty czwarty kilometr. Jesteśmy we Włocławku. Piękna pogoda. I dwa kapcie. Patryk Paliga oraz nasz kochany Arturek.
Czy to tak tęskny dźwięk, aż serce skacze? Czy tylko struna tak pęknięta płacze?
Ile prawdy jest w piosence, gdy się śpiewać chce.
Nigdy mnie nie pytaj więcej, nie. Nie czując dni, godzin, lat, nie licząc zysków ani strat, okrążamy, opływamy wokół świat. A jeśli drugi widać brzeg, muzyka to najlepszy lek. Ona jest jak w długiej trasie, Piąty bieg.
Wczoraj byliśmy w Toruniu. Niestety bardzo zmęczyliśmy się już przed wyjściem i nie mogliśmy zwiedzać pięknej starówki. Artur nigdy wcześniej nie był w Toruniu i zmęczył się do tego stopnia, zmęczył się do tego stopnia, że nawet nie mógł dzisiaj nagrywać filmu.
Nigdy wcześniej się tak nie czuł, tak miasto na nie. My to za niego robimy.
Pogasną światła, nim się czegoś dowiesz. W trzech zwrotkach życia nigdy nie opowiesz. Śledzę z tamtej strony sceny rezygnacji bieg.
Jesteśmy w Malborku, Patryk się źle czuje, jest marno, zmarnotrawiony.
Przyjechała Agata, jest zły.
Co tam, Louis? Jak ci się podoba zwiedzanie?
Dobrze, trochę długo, ale jest ciekawe rzeczy opowiada pan przewodnik. Jest ogólnie. Trochę, myślałem, że trochę więcej takich zamkowych wnętrz będziemy oglądać, a oglądamy jakieś bursztyny. Ale jest okej.
I wish I was a pilot, soaring over everyone and everything, looking at the landscape.
Patryk, jesteś zmęczony?
Nie.
A co robisz?
Ja po prostu tak trzymam rower.
No tak sobie leżę. Tak niewygodnie. Agata kazała mi trzymać rower, to go trzymam.
Oh, I feel the blue dancing on my wings. Turn off the engine. Imagine what tomorrow brings, because the time, well, it won't live. Take it from the other side. You've already lost, but it's one more time to get my fill of this old forgotten thrill in this life.
Gratuluję.
Dziękuję, gratuluję.
Gratuluję. Gratuluję, Louis. Udało się. Jesteśmy w Mikoszewie. Nad morzem.
For everyone and everything. Well, through the smoke and fire, imagine the hell I bring, because the time, well, it won't live.
Take it from the other side. You've already lost, but it's one more time to get my fill of this old forgotten thrill, this life.
Nie ma za bardzo o czym opowiadać. Dojechaliśmy, jechaliśmy.
Jakieś przygody się wymyślić.
Co będziemy się? Ogólnie robiliśmy codziennie, można rzec, śmiało mogę stwierdzić, sto kilometrów dziennie.
Średnia wyszła ponad sto kilometrów, bo w dziesięć dni zrobiliśmy tysiąc sto kilometrów.
Prze... Przejechaliśmy tysiąc, tysiąc sto kilometrów w dziesięć dni, co daje nam w łatwej rachubie.
sto dziesięć kilometrów.
<laughs> Nie będę liczyła, obliczcie.
<laughs> No ale w łatwej rachubie! Każdy może sobie policzyć, ile to dało.
sto dziesięć kilometrów dziennie.
Wymyśliliśmy już nazwę naszej ekipy rowerowej. To Louis musi powiedzieć, bo on wymyślił.
The Rolling Wheels.
Ja z całego serca chciałbym podziękować rodzicom Artura za pyszną berbeluchę, którą nas prezentowali, z którą wiozłem z tak wielkim poświęceniem całą drogę i którą mam nadzieję dzisiaj spożytkuję.
Sponsorem.
Jeszcze raz wielkie dzięki.
No oczywiście podziękowania dla pani Danusi za pyszną jajecznicę i za pomoc w, w poszukiwaniu noclegów na trasie.
Oraz dla Misi i Agaty, ona też poszła. To jest nasz support. Ostatnio jesteśmy tacy przybici, nie wiedzieliśmy, o co chodzi. My tacy chodzimy wszyscy smutni, ale okazało się, że jesteśmy w depresji, bo jesteśmy na Żuławach po prostu. I dlatego tak właśnie wyszło.
Mamy doła.
Mamy doła po prostu. Kolokwialnie rzecz ujmując.